Witajcie moi kochani. Może o, rękę przełożę. Dobra. Dziś chciałam wam pokazać moją kolekcję minionków. A więc bez dłuższego przedłużania zapraszam. A więc jak pewnie widzicie, mam już album. Otwieram. To są gry. A tyle mam obecnie minionków. Ale mam też oczywiście powtórki. To są moje powtórki. Mam ich dokładnie osiem. Liczę, że Wam się spodobało. Jak chcecie więcej filmików z minionkami, to proszę Was o zostawienie aż siedmiu łapek w górę. To mogę nakręcić jakiś, nie wiem, coś z minionkami. Na przykład moją kolekcję pluszaków minionków. Albo kolejne otwieranie saszetki. No to pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i widzimy się w następnym filmiku.